Jak dobrze, że ciebie mam. Chciałabym cofnąć czas, nie uda się. Połączyło czy poróżniło nas, trudno powiedzieć. Dobrze, że ciebie mam, zanim spłonie depresyjna łza. Przynosisz mi nadzieję, że będzie lepiej. Szukałam i znalazłam cię, ponieważ ty jesteś pierwszą, która dała mi swą miłość za nic. W zamian od tak. Wystarczy, powiedz, czego chcesz, pragniesz. Zatrzymał się czas. Nabrał sensu cały świat. Ta jedna chwila chcę dla ciebie żyć i umierać. Błagam, zrób ze mną co chcesz, bo ja tylko ciebie chcę, o tak. Chcę być z tobą razem na wieczny czas. Znów uzależniłam się od twojego dźwięku. Piorunem w serce trafiłaś me. Dobra, piękna, cóż więcej mogę chcieć? Powiem całemu światu, kocham cię. Zaśpiewaj, zatańcz. Świetle gwiazd. Teraz moje życie ma sens. W nocy zasypiam obok niej. Nie będę się użalać nad tym, co było wiele lat. Szkoda dnia. Mam nowy plan. Nie przestanę śpiewać. Nadejdzie ten czas. Pojawi się znów uśmiech, zniknie łza. Jak dobrze, że ciebie mam. Wystarczy, powiedz, czego chcesz, pragniesz. Zatrzymał się czas. Nabrał sensu cały świat. Ta jedna chwila chcę dla ciebie żyć i umierać. Błagam, zrób ze mną co chcesz, bo ja tylko ciebie chcę. O tak, chcę być z tobą razem na wieczny czas. Znów uzależniłam się od twojego dźwięku. Piorunem w serce trafiłaś me. Dobro, piękna, cóż. Dobra, piękna, cóż więcej mogę chcieć, mogę chcieć. Powiem całemu światu, kocham cię, zaśpiewaj, zatańcz. W świetle gwiazd.